Z udziałem dzieci i młodzieży z kołobrzeskich szkół, harcerzy, służb mundurowych, samorządowców i mieszkańców Kołobrzegu odbyły się wczoraj uroczystości przy dębach katyńskich.
Przybyliśmy tutaj, by przywołać pamięć Polaków zamordowanych w Katyniu, Miednoje, Charkowie, Bykowni i innych miejscach kaźni. Jesteśmy tutaj, by ocalić od zapomnienia niewinnie straconych najlepszych synów ojczyzny.
Podczas uroczystości głos zabrała również Wanda Przybylska.
84 lata temu, 13 kwietnia 1943 roku, berlińskie radio nadało komunikat o odkryciu masowych grobów polskich oficerów w Katyniu pod Smoleńskiem. Oficerowie ci zostali wzięci do niewoli przez Rosjan na początku II wojny światowej w 1939 roku. Na rozkaz Stalina przywódcy Związku Sowieckiego podjęli decyzję zamordowania polskich jeńców strzałem w tył głowy. W ten sposób zgładzili ponad 20 tysięcy osób.
Minutą ciszy uczczono pomordowanych, a przy kołobrzeskich dębach pamięci, które zostały posadzone, by uhonorować ofiary zbrodni sowieckiej, zapalono znicze. Relację z uroczystości nadamy dzisiaj na naszej antenie w bloku programów po wydarzeniach dnia.